Buenos dias!
Ola!
<laughs> Jest 5:20 na oko.
Przyjemnie, cieplutko, już jasno, a my idziemy na punkt spotkań na wyjazd na Machu Picchu.
Tak. Za 10 minut generalnie jedziemy gdzieś, potem jemy śniadanko, potem znowu jedziemy gdzieś, potem znowu idziemy gdzieś, a potem w górę już w Park Narodowy z przewodnikiem i będzie fajnie.
I tak nam minie pierwszy dzień. Jesteśmy przy naszym busiku.
Punktualnie na miejscu. Prawie cała reszta nie, bo pan Włoch przyszedł punktualnie, a na innych trzeba czekać i właśnie dochodzą pomału.
No tak, my przyszliśmy w ostatniej minutce i okazuje się, że nie ma co być punktualnym, nie ma co się spieszyć, bo wszyscy się spóźniają. I tak.
Jeszcze chwilka i ruszamy w góry na śniadanko. Obstawiam, że część drogi będzie się pokrywać z tym, co jechaliśmy motorem, ale to teraz inny środek transportu. 10-minutowa przerwa w Ollantaytambo.
Na tankowanko.
No, generalnie tutaj są też fajne ruiny, ale ich nie zwiedzaliśmy i nie będziemy zwiedzać. Mamy przerwę na chwilkę, a potem za 10 minut jedziemy gdzieś dalej i śniadanko.
I pan jedzie jak szalony po prostu po tej drodze. Aviomarin warto sobie zabrać.
I czapki, i kaszkietówki, bo oczywiście co? Wziąłem specjalnie na tą wycieczkę i zostawiłem.
Jesteśmy w miejskiej toalecie.
Ładnie nazwana miejsce. Na bazarku.
Na bazarku, tak. I wracamy do busa, bo 10 minut przerwy się kończy.
Ruiny inkaskie, o których mówiłem, tam są, na górze. Takie małe ząbki, generalnie ładnie na zdjęciach widać. Ollantaytambo. Polecamy się wybrać, bo fajne. Przynajmniej z dołu. No i przerwa śniadaniowa nadchodzi. Ostatnie chwile jedzenia w cywilizacji. Jeszcze jest sklepik, jakby ktoś coś chciał. A potem w góry. No i jesteśmy na 82 kilometrze szlaku na Machu Picchu.
Na dzisiaj mamy 14 km zaplanowane.
No.
Nie wiemy, ile do góry, ile na dół. Idziemy chyba wzdłuż koryta rzeki Urubamba. Chyba. I miejscowość, w której startujemy, nazywa się Piscacucho.
Zjedliśmy śniadanko i już mi jest lepiej. Więc i kierowca już nie prowadzi mnie dzisiaj, więc też będzie lepiej.
I ładna pogoda. To najważniejsze. Nasza grupa pomału się pakuje, następuje smarowanie kremikami, bo słońce. W sumie jest...
Pogoda będzie się zmieniać na pewno jak w kalejdoskopie. Na razie się smarujemy kremikiem.
Tak, jest wysokość 2,5 tysiąca, więc to pewnie gdzieś idziemy do góry. I jak ktoś zapomni różnych ważnych rzeczy, jak czapki, można tutaj dokupić. Są panie, które atakują wszystkich wychodzących z busa. Czapka za dwie dychy, nie tak strasznie, a na pewno się przyda. Właśnie wziąłem sobie od pana przewodnika liście koki.
I just keep in my mouth, yeah. Yeah, like this,
Generalnie wsadzamy je do gęby, żujemy, bo podobno pomaga na wysokość i chorobę wysokościową.
put it here, keep here.
Trzeba je trzymać w boku jak chomik.
Keep it like in 1 hour, half an hour, 2 hours.
O, tak.
I keep it for 3 hours.
<laughs> Podobno 3 godziny się to trzyma.
So nice to meet you for the start of this amazing hiking, which is Inca Trail. So those guys coming from the highlands, vienen de las comunidades altoandinas. They are farmers as well, campesinos. Papa,
Chayasqanpi.
he say never when he living, never the cars get there for transportation. He's just to take the horses and mules for transportation, for selling the towns too, yeah. All of them. That's why those guys is muy fuertes, stronger too, yeah.
Coraz bliżej wejścia. Już mieliśmy przedstawienie z naszą ekipą, która targa nam rzeczy. Okazuje się, że chyba najstarszy pan, który tam jest, ma 57 lat i od 37 lat pracuje na szlaku.
Okay, hats on, let's go.
A ja sapię, bo wbiegłem właśnie po schodkach. No i mamy chyba pierwszą kontrolę. Nie wiem, sprawdzenie dokumentów, ale generalnie Park Narodowy, UNESCO i tak dalej, więc mocno tego pilnują.
Ciągle jesteśmy na początku drogi. Nawet nie weszliśmy do Parku Narodowego jeszcze.
A tragarze niosą 35 kilo na plecach. Jak ten most masakrycznie tańczy! Pod nami rzeka Urubamba. Mocno szumi, bo w sumie górska.
This is cactus, this is cochinilla,
Ah.
A, cochinilla.
this white colors. Look at.
Rojo.
Ah, wow.
Oh, wow.
Wait.
You're bleeding.
<laughs>
Yeah.
Like Jesus.
<laughs>
Incas people, they use this here for the textiles,
Yeah. Yeah.
Yeah, okay.
colorations, and then now people doing it still for the cosmetic thing.
O.
Pierwsza przerwa dzisiaj. 3 km z 14. Już generalnie nasza grupa panów tragarzy sobie pije chicze. Niby też nam proponowali, ale jakoś lepiej chyba trzymać się samej wody, która jest bardziej pewna. No i już minęliśmy pierwszą wycieczkę, która ma kilkanaście osób co najmniej, więc faktycznie jest dość duża. A nasza mała i jest fajna. Kameralnie. Salut! Znaleźliśmy grę z ropuchą. Wiemy, do czego ten stolik, pan nam powiedział. Jest żaba. I trzeba jej trafić w paszczę monetą. <laughs> O, Aga ma monety, będzie zaraz rzucać. Wyjaśniło się więcej. Jak żabie moneta wpadnie w paszczę albo w którąś z tych dziur, to pod spodem jest szufladka. I są punkty za każde trafienie.
Jesteśmy na mini plantacji. Tutaj jest krzew kawy. Tu małe drzewko awokado. A tak rośnie koka.
La kokaina, la kokaina. La, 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 la.
A tu jeszcze jest
Juka.
juka. A tutaj mamy taką roślinkę, która jest używana w produkcji ayahuaski. Właściwie ten kwiat.
Poniżej mamy miasteczko Llactapata, co w języku Quechua znaczy w sumie małe miasto. Generalnie zostało odkryte dużo później niż Machu Picchu, bo w 1950 roku. No i było chyba tam przykryte ziemią, zarośnięte jak to standardowo w takich lokalnych dżunglach. Nikt nie wiedział, aż przyszedł sobie koleś, zjarał troszeczkę i znaleźli. No i do tego się zachowało tak ładnie. Nie jest podobno tak ładne jak Machu Picchu, ale i tak robi wrażenie.
A tutaj widać układ tego miasteczka, jak u góry są domki, w których mieszkali ludzie, a poniżej mają pola, w których uprawiali sobie swoje rośliny i pożywienie. Odwrotnie niż po tej stronie góry, gdzie jesteśmy, gdzie ponoć pola uprawne były wyżej, bo widać takie zarysowania jeszcze, a mieszkali po prostu przy rzece.
Oczywiście o wszystko trzeba pytać pana przewodnika, bo jest fajny, wszystko wyjaśnia, a my mało wiemy. Więc tutaj jest miejscowość, powiedzmy, że Wilkarakaj, o ile to dobrze czytam. I to był bardziej taki troszeczkę posterunek strażniczy, bo fajny jest właśnie położony na takiej górce ponad doliną i jest obserwacja generalnie szlaku Inków, którzy szli z Cuzco, no między innymi do Machu Picchu jako takiego terenu ze świątyniami. A tam poniżej, w tej Lachmapacie chyba, żyło około 50 rodzin. Takie stricte farmerskie, bo generalnie Inkowie mieli nadprodukcję żywności, byli bardzo dobrzy w uprawianiu żywności, mieli dużo i dzięki temu tak się rozrośli i takie mieli ekspansję, bo po prostu mieli na sprzedaż, inni głodowali, a oni naprawdę mieli wypas.
Chyba będziemy to jeść. Świneczki.
Tak właśnie powstaje pyszne danie.
Na pierwszym lunchowym postoju zostaliśmy przywitani kubeczkiem Chicha Morado. Pyszny napój z kukurydzy. Tutaj mamy miejsce do umycia rączek. Tu nie będzie zupy. Po prostu dbamy o higienę. A jedzenie zostanie podane tutaj w takim miejscu pięknie przygotowanym dla nas. I więcej chicha morady, jakby ktoś chciał.
Higiena przed posiłkiem jest bardzo ważna. Świnki morskie też się myło.
Kuchnia od kuchni, tak się gotuje nasze jedzonko. Przeszliśmy już 7 km, jesteśmy w połowie dzisiejszej trasy i mamy przerwę na lunch.
2:30 już po obiedzie.
Idziemy dalej. Mamy iść flat, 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 trochę w dół, trochę w górę, trochę prosto, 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 znowu w dół i znowu w górę i będziemy na miejscu noclegowym.
Jak to pan przewodnik powiedział, czyli to jest peruwiańskie płasko. I niestety na obiad nie było świnek morskich, tamte nie były dla nas, ale przynajmniej zobaczyliśmy, jak się je obiera. My zjedliśmy sobie rybkę, inkaską zupę, awokado bardzo pyszne, czymś napchane i kukurydza, no takie lokalne produkty, ale fajne.
Było golenie świnek morskich. O! I na koniec herbatka z koki.
I panowie wszystko taszczą, stołeczki, stół, napoje, wody, nie, no dobra, wodę nie taszczą, ale dużo rzeczy taszczą, żeby to wszystko gotować, no.
Butle z gazem. Tak.
Ładnie to zrobią.
Właśnie zatrzymujemy się w sklepiku Wayllabamba. Tak mi się wydaje, że to nazywa się, nie wiem, czy 2900 metrów nad poziomem morza? Kupujemy wodę, bo przynajmniej jest zaopatrzenie. 6 soli za butelkę, za litrową butelkę, więc całkiem dobra cena. A sklepik całkiem dobrze wyposażony, można alkohol też kupić, jakby ktoś chciał.
Jest prawie 16. 12 km za nami i okazuje się, że tutaj już jest nasz obóz.
Ku zdziwieniu całej grupy.
Właściwie rozbija się. Tak, to było zaskakująco szybkie, łatwe i dość przyjemne dzisiaj.
I pan przewodnik nas pochwalił, że jesteśmy super fast grupą i to samo podobno mówią nasi tragarze, że sobie szybko idziemy i że jutro będzie pikuś i że może uda nam się za trzeci dzień Machu Picchu dojść, ale zobaczymy.
Pewnie będzie to zależało też od warunków pogodowych, bo dzisiaj Inti nad nami czuwał i cały czas nas prowadził i Pachamama też z nami była, więc wszystko poszło tak super.
Nasz namiocik rozbity z tyłu.
<laughs>
Tu. Przygotowany.
Fajnie nie rozbijać namiotów.
<laughs> No, takie kempingi lubimy najbardziej. Jak się przychodzi na miejsce i namiot jest rozbity, są też maty dmuchane, nadmuchane i przynieśli nam śpiwory razem z tymi takimi pokrowcami. Nie pamiętam, jak się to nazywa profesjonalnie, ale takie, do którego się wchodzi kokon. I się rozkładamy i jeszcze gdzieś idziemy szurnąć, bo tam jest jakieś inkaskie ruiny i szurniemy sobie, tak? Prawda? Szurniemy? Szurniemy?
Tak, bo mało nam chodzenia na dzisiaj jest.
No to 12 kilometrów, wszyscy tacy zadziwieni, że to już. Bez sensu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jak to my? Znaleźliśmy ruiny, są tam. Ale oczywiście poszliśmy jakimś całkiem innym szlakiem. Tutaj po polsku trudno się dogadać, w sensie, że ludzie tak nie wyjaśnią za bardzo, co gdzie jest.
Po angielsku też, w ogóle po angielsku nic.
No, a pan z Parku Narodowego.
Dopiero jak panu pokazaliśmy z Parku Narodowego zdjęcie kamieni jakichś innych z innego miejsca, to powiedział Pachacuanta, że jest tam i 300 metrów, czyli 20 minut. A tu 300 metrów. I my przeszliśmy w 3 minuty, więc nie rozumiem tych jednostek czasu, jak oni tu chodzą na czworaka może.
Nikt nie rozumie. A ruiny tam. No i mamy Patawasi. 2972 metry nad poziomem morza. Tam jeszcze do góry. O! A nasi tragarze sobie grają w piłkę. Na szczycie bardzo ładnej twierdzy widać, jak obecnie wioska przekształca się pod względem turystyki. Tam kiedyś uprawiano poletko i pewnie sobie robili jakieś marchewki. No dobra, nie marchewki, kukurydzę, ziemniaki i wszystko inne. A teraz uprawia się namioty i turystów.
A nasz, pokaż kochanie, gdzie jest nasz obóz.
Tam jest nasz obóz. Nie wiem na ile.
Tam na żółto.
Takie prawie na samym dole. Trochę daleko, ale fajnie. Pomału rozpłaszczamy się w namiotach. Namiot jak namiot, dwuosobowy. Mamy takie, to są te właśnie niby pokrowce, które mamy ubrać w siebie. I generalnie są też śpiwory, duże. No i patrząc jak są opisane, zaraz pokażę. Nie znam marki, Campsor, pewnie jakaś lokalna, ale generalnie temperatura od minus 30, minus 20 do minus 10, więc obstawiam, że jest duża szansa, że się będziemy gotować w nocy, a nie, no nie są to temperatury takie, w jakich my zazwyczaj kempingujemy, czyli jakieś tam 10-15 w nocy, żeby ten będzie ciepło. A namiocik w środku tak. Jak namiot.
Co robisz, kochanie?
Drapię się, bo coś mnie ugryzło. Jakiś robak.
To jest takie zwyczajne życie na drodze do Machu Picchu. A tam rzeka. Nie widać.
Wykąpani.
Tak, my już świeżutcy wykąpani. Poszło nam szybko, bo to był zimny prysznic po prostu. Ale w zamkniętych warunkach cywilizowanych, dość higienicznych, więc super.
Korzystając z chwili przed kolacją, jeszcze pokażemy mapkę, na której jesteśmy. Mamy 33% szlaku zrobione. Zaczęliśmy w Piscacucho. Teraz mamy Wayllabambę, powiedzmy. I generalnie na jutro jest podejście tu, na przełęcz martwej kobiety. Tak w tłumaczeniu można powiedzieć. Gdzieś pewnie tu nocujemy. No a potem do Machu Picchu będzie już zejście, więc zejście, więc będzie prosto. Tak myślimy. A w ogóle tutaj jest opisane, że ten Patawasi, ten monument, który tam był na górze, służył w czasach inkaskich jako takie miejsce kontrolowania ludności, gdzie sobie migrowali po prostu pomiędzy Ollantaymbą, Ollantaytambą <laughs> a Machu Picchu. Generalnie jak ktoś chciał się przemieścić i tak dalej, to nie było innej drogi, bo przez góry nikt nie szedł, wszyscy szli dolinami, a jak szli dolinami, to musieli przejść tędy. Tak jak my.
Zjedliśmy pyszną kolację i właśnie jesteśmy w namiocie. Wybiła 20, a my szykujemy się do spania.
Do jedzonka był kurczak, ryż, ziemniaki, jajka i jajka w innej postaci. Mniej więcej tak. I jutro szykuje się super dzień, bo idziemy na przełęcz martwej kobiety, czyli czeka nas jeszcze 1200 w górę co najmniej, bo jesteśmy na 2900, a wychodzimy na 4200. W związku z czym wstajemy o 4:30.
Tak, rano ma być trochę zimno, ale będziemy szli od razu pod górę, więc się szybko rozgrzejemy.
I teraz mogę powiedzieć naprawdę, że dobranoc, płyna noc, karaluchy pod poduchy, bo poza namiotem widziałem karalucha takiego. I on tam chodził i trzeba wszystko wchować do namiotu, bo może wejść sobie po prostu, więc karaluchy pod poduchy.